Twój mózg został zaprogramowany tak, żeby szukać nagrody. Za każdym razem, gdy dostajesz coś szybko i bez wysiłku, wyrzut dopaminy mówi ci, to jest dobre, rób to częściej. I właśnie dlatego natychmiastowa gratyfikacja jest tak groźna. Scrollujesz social media, oglądasz pornografię, odpalasz gry i za każdym razem twój mózg dostaje nagrodę bez żadnej ceny. Problem polega na tym, że system nagrody uczy się działać na skróty. I wtedy rzeczy naprawdę wartościowe, ciężka praca, trening, nauka, przestają cię satysfakcjonować. Neurobiologia mówi jasno, im więcej szybkich nagród, tym słabsze stają się twoje obwody dyscypliny i motywacji. Dlatego tylu facetów nie potrafi skupić się dłużej niż pięć minut. Dlatego czują się wypaleni, choć niczego jeszcze nie osiągnęli. Prawda jest brutalna. Jeśli karmisz się natychmiastową gratyfikacją, zabijasz w sobie zdolność do długoterminowego działania. Chcesz odzyskać siłę? Musisz nauczyć swój mózg czekać. Nagroda ma smak tylko wtedy, gdy poprzedza ją wysiłek. To jest różnica między przegranym a zwycięzcą. Przegrany szuka szybkiego haju, zwycięzca inwestuje w długą grę.